Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na pierwszy w tym sezonie odcinek z letniego Grand Prix w skokach narciarskich. Czas na zawody w Courchevel. Tutaj właściwie będzie to skocznia w Val di Fiemme, ponieważ nie ma z tego francuskiego obiektu Fine Ski Jumping. Jednak zostaje odpowiednio zastąpiona po dość podobnym obiekcie, też nie występującym za często w Pucharze Świata, najbliższą areną Igrzysk Olimpijskich skocznią w Predazzo. <clears throat> Na starcie pięciu Polaków. Dawid Kubacki, Aleksander Zniszczoł, Kacper Juroszek, Paweł Wąsek i niespodziewanie Jakub Wolny. Mam nadzieję, że tę edycję letniego Grand Prix uda się zakończyć bez żadnych zakłóceń. Poprzednie niestety się nie udało przez sprawy ogólne i równo razem z grą, która też zawaliła. Więc rozpoczynamy. Jesteśmy już po kwalifikacjach, które wygrał Karl Geiger. Dość niespodziewanie, trzeba to powiedzieć. Reprezentant Niemiec skoczył naprawdę nieźle, ale trening miał dość średni. W tych treningu wygrał Kraft. W treningu dobrze za to Zniszczoł, w kwalifikacjach Kubacki, więc zapowiada się ciekawa rywalizacja. I teraz pierwszy z naszych, Kacper Juroszek, prowadzi Enzo Milesi, rewelacja z Francji. Bardzo dobry puchar kontynentalny ostatnio, zajął czwarte miejsce Enzo Milesi, a teraz jak skoczy Kacper Juroszek? Nie mieliśmy okazji jeszcze patrzeć na niego w tego lata, ale jednak w kwalifikacjach i w treningu skoki średnie, gdzieś na trzecią, czwartą dziesiątkę, teraz podobnie. W okolicach 115, 113,5 metra, 3 punkty odjęte, jest dziewiąty. Szanse na awans jakieś są, jednak nie można ich zaznaczyć jako jakieś wielkie. Teraz postaram się wrócić do regularnego, jak wiadomo, miały być te mistrzostwa i może będą. Kto wie, a teraz kolejny z naszych, Jakub Wolny. Dobry trening, kwalifikacja miejsca w drugiej dziesiątce. Dwa razy ładny skok dał Kuba, więc fajnie potwierdził to również tutaj. Trzymajmy kciuki za Kubę. Trochę spóźnione wyjście z progu, ale ładnie poszedł na nartach. To jest dobry skok Jakuba Wolnego. 116,5, o 0,6 punktu odjęte, niskie noty, jest siódmy. On raczej większe szanse na awans niż Kacper Juroszek, jednak obydwoje jakieś tam szanse na ten wynik mają. Dający 50. 64 skoczków, więc o tyle to ciężko. Aktualnie po skokach 46 Kuba Wolny jest na luzie w konkursie, jednak Kacper Juroszek czeka i będzie ciężko, by się doczekał. Tragiczny występ Kazachów, którzy dosyć nieźle w treningach, w szczególności Ilja Mizerny i Daniil Wasiliew. Nazarenko odpadł chyba w kwalifikacji. Nie, awansował przez kwalifikację, odpadł. Nie pamiętam kto, ale na pewno odpadł Bombek.
Tutaj ten dwóch Ukraińców bez Witalia Kaliniczenki, który nie został wypuszczony z kraju, co ciekawe, więc oglądamy tylko Marusiaka i tutaj ten Smyka, bo to jednak dosyć spory talent jak na ukraińskie skoki. A Marusiak jest niewiadomą, ponieważ on na treningach, podobnie było w kontynentalnym, zajmował ostatnie miejsce, skakał 60 kilka metrów, by później w konkursie zajmować pewne miejsca w drugiej serii. Nie wiem, jak się okaże teraz, mam nadzieję, że zapunktuje. Teraz kolejny z naszych, Paweł Wąsek. Podobnież dosyć równy, solidny poziom prezentuje, chociaż w kwalifikacjach i treningu było to średnio. Jak skoczy teraz Paweł? Dosyć ładna sylwetka w locie i bardzo daleki skok naszego reprezentanta. 125,5 metra, 4 punkty odjęte za wiatr, jest piąty. I również to będzie bardzo wysoka pozycja w kwalifikacjach, trzeba to jasno powiedzieć. Słabo trochę Robert Johansson. I zostało dwóch. Pierwszy z tej dwójki, Dawid Kubacki. Cały czas na prowadzeniu Francuz Enzo Milesi. Dosyć duża sensacja się zapowiada. A jak skoczy Dawid, 130,5 by prowadzić potrzebuje nasz reprezentant. Trzymajmy kciuki. Dobre wyjście z progu i to może być dobry skok Dawida Kubackiego. Jak w kwalifikacjach, ale niestety zachwiał to lądowanie. 130 metrów, 5 punktów odjętych, no to 16 jest czwarty. Mamy nadzieję na poprawę w konkursie, jednak skoki dające nadzieję na pewno większe niż pierwszy trening, gdzie było po prostu dosyć słabo, bo chyba 112 metrów. Nie tego oczekiwaliśmy od Dawida. A teraz Olek. Olek, który w kwalifikacjach skoczył 120, w treningu skok rewelacyjny na top 10. A jak będzie teraz? Aleksander Zniszczoł. Dobre wyjście z progu i piękna sylwetka w locie i również daleki skok, ale również problemy z lądowaniem. Nie wiadomo, co jest ze sprzętem u naszych. Jest drugi. Za Francuzem Enzo Milesim, rewelacją tych kwalifikacji. A ostatecznie kto wygra dzisiejszą pierwszą serię? Jan Herl o 8 punktów nad Enzo Milesi, więc spora sensacja. Miejsce Francuza drugie, ale strata dość spora, więc na zwycięstwo szans nie miał. Trzeci Olek Zniszczoł, piąty Władimir Zografski, którego w rzeczywistości nie ma, podobnie Erika Belshawa, ale za to rewelacyjnie skacze Tate France i Kevin Bickner również może zapunktować. Podobnie Ari Repelin. Dosyć spora sensacja patrząc na ostatnie tygodnie. Zapunktował w kontynentalnym i teraz mi się da być może w letnim Grand Prix, kto wie. Ładny trening, dobre kwalifikacje. Wszystko przy nim. Jules Chervet odpadł z kwalifikacji, to do niespodziewania, tylko trójka Francuzów w konkursie, co i tak jest sporo. Choć wydawało się, że wstawią piątkę. Alessandro Badbi gdzieś zaginął, zniknął. Był w kontynentalnym, znaczy nie był w kontynentalnym, bo się nie załapał, jednak ma prawo startu, w FIS Cupie prezentował solidny poziom. Pewnie Francuzi stwierdzili, że no startować nie będzie, że nie ma prawa startu. On ma jakiś Rasnow. Kiedyś zamieszany. Bez Kacpra Juroszka no trzeba sobie jakoś poradzić. Niewiele zabrakło Kacprowi. Pół metra dalej byłby w konkursie, a tak to musi sobie niestety odpuścić.
A konkurs rozpocznie rewelację kwalifikacji Enzo Milesi. Reprezentant Francji wrócił po ciężkiej kontuzji więzadeł krzyżowych i wrócił w całkiem niezłym stylu, zajmując czwarte miejsce w pucharze kontynentalnym. A teraz odleci rewelacyjny skok Enzo Milesiego, ależ on się zapowiada. To może być drugi Vincent de CWA. No może trochę przesadziłem, bo Vincent był jaki był. Ale może Emmanuel Chedal, też prezentujący momentami swoją formę. I drugi z Francuz Vari Repellin. Zobaczmy skok tego drugiego reprezentanta Francji. Też rewelacja ostatnich tygodni, można powiedzieć. Francuzi mają jakąś tam przyszłość, może się odbudują skoki. Po wielu latach zapunktowali. W końcu się, może nie będzie jak z Jonathanem Learoydem. A teraz Repellin skacze również pięknie. 120 o 6,5, 3 punkty odjęte. Skok na być może na top 10, więc brawo. Nikt się raczej czegoś takiego nie spodziewał. Kolejnym zawodnikiem, którego skok zobaczymy, będzie Markus Eisenbichler. W końcu wraca do rywalizacji z najlepszymi. Nie było go cały zeszły sezon zimowy, skakał w kontynentalnym, przez długi czas się męczył, jednak w końcówce był dominatorem, można nawet powiedzieć. Momentami skaki był naprawdę daleko. Co była forma na czołówkę Pucharu Świata i teraz to potwierdza Markus Eisenbichler. 138 metrów, 5 punktów odjętych, bardzo wysokie noty, ale przegrywa z Enzo Milesim. To jest dopiero niespodzianka. Już zaraz pierwszy z naszych. Czy coś się zmieni? Nie. Ale teraz Kuba Wolny. Liczymy na skok na czołówkę, na nawiązanie kontaktu z Enzo Milesim czy Markusem Eisenbichlerem. Jak skoczy Kuba? Niestety dosyć spóźnione wyjście z progu, ale leci dość wysoko nad skokiem. To jest bardzo dobry skok Jakuba Wolnego. 125 metrów, 6 punktów odjęte, niezłe noty, jest czwarty. No dzisiaj muszą być punkty. Powrót do punktu po roku, bo w letnim Grand Prix rok temu punktował. Trzeba to powiedzieć jasno, więc jest nieźle. Nawet bardzo dobrze bym powiedział. A teraz zobaczmy skok. Niech będzie Kevina Bicknera. Solidne próby w treningu, trzecia dziesiątka, w kwalifikacjach czwarta. Może będą punkty. Wydaje się, że jest w lepszej formie niż kiedyś. Nadal skacze, tym razem znowu nie zawiesił kariery. Więc to jest spora nadzieja na dosyć doświadczonego zawodnika w kadrze Stanów Zjednoczonych. A leci Kevin Bickner bardzo ładnie i daleko. Bo 128,5 metra, punkt tylko odjęty, będzie trzeci. Nic nie mogło być inaczej, brawo. Takiego skoku Amerykanina raczej mało ktoś spodziewał. Jak pozostali Francuzi skoczyli? Jules Senvel i Valentin Foubert niestety żegnają się po pierwszej serii. Ale Ari Repellin i Enzo Milesi zawalczą dzisiaj o naprawdę niezłą lokatę. A teraz kolejny z naszych, Paweł Wąsek, 140 metrów prowadzić. Nie tego oczekujemy, bo wiemy, że Pawła ciężko, żeby się przełamał na takiej odległości. No i niestety, powiedzmy, że dyskwalifikacja. Bo Paweł Wąsek ma problemy z tymi dalekimi odległościami, trochę się boi, tak samo na mamutach.
Ale oby w przyszłym sezonie zimowym już się nie bał i pofrunął wspaniale wysokie miejsce. Jednak w niezłej formie podobnie jest Kamil Stoch. Nie okaże się za tydzień, bo Wisła niestety odwołana, czy nie za cały tydzień, pół tygodnia by było. Ale w zimę porównywał się z Austriakami, prezentował równy z nimi poziom. Oni prezentują dobry, więc jest nadzieja na dobrą zimę Kamila i 40. zwycięstwo, na które wszyscy czekamy. A teraz Dawid Kubacki, skoczek, który chciałby kiedyś być na podium Pucharu Świata, już dwa razy nie wyszło. Jak będzie teraz? Trzymajmy kciuki za Dawida. Jeden z najbardziej pechowych skoczków w stawce teraz oddaje solidny skok, 124, 122 metry. 3 punkty odjęte będzie za Kubą. Jest ósmy. Czyli gdzieś połowa drugiej dziesiątki pewnie. A teraz czas na ostatniego z naszych pierwszej serii. Aleksander Zniszczoł. Wspaniała końcówka zeszłej zimy. Drugie miejsce w finałowych zawodach. Albo trzecie. Trzecie był. Jednak jak skoczy teraz Olek? Dobra forma na początku lata. Czy potwierdzi to również w tym skoku? I to wydaje się, że będzie wspaniała próba Aleksandra Zniszczoła, ale niestety zachwiane lądowanie. Ale 132,5 metra, 5 punktów odjętych za wiatr, jest piąty dopiero. Jednak to będzie miejsce w top 10 pierwszej serii na pewno. I trzymamy kciuki za poprawę w finale, bo stać na Tolka. Każdy fan polskich skoków o tym wie, że jest to naprawdę wielki potencjał, który w końcu się zaczyna uaktywniać. I po pierwszej serii liderem Stefan Kraft przed Francuzem Enzo Milesi i Markusem Eisenbichlerem. I raczej podium już znamy po pierwszej serii, jednak walka o dalsze pozycje będzie zacięta. Michel Hayböck i Kevin Bickler. Raczej Hayböck będzie skazany na to, ale Alex Insam będzie włączy się może do podium. Jednak Enzo Milesi może nie wytrzymać tej presji, w szczególności skacze u siebie. W dziesiątce mamy Aleksandra Zniszczoła, jest m.in. Władimir Zografski i Ari Reperin. W serii finałowej m.in. Yannick Waser z takich dosyć ciekawych nazwisk. Kilian Peier, dobre kwalifikacje, jednak w konkursie dosyć średnią poszło tutaj. W rzeczywistości może będzie lepiej. Amerykanie poza Bicknerem i Francem średni konkurs, Japończycy. Takeuchi i Sato skoczyli swoje. Tak to trzeba podsumować. Nie zawiedli. Więc czas na rundę finałową. Czy coś się zmieni? Czy doczekamy się jakiegoś obrotu spraw w tych zawodach? Nie wiem, ale zobaczmy skok Taku Takeuchiego. Reprezentant Japonii stał kilkukrotnie na podium. W zeszłe lato wydawało się, że był dosyć mocnym punktem kadry, jednak to nie on, tylko Tomohiro Naito na pierwszą część zimy został wysłany, ale jak Takeuchi dostał swoją szansę w Engelbergu, to ją wykorzystał, zajmując 30. miejsce. I później przeskakał praktycznie całą zimę do końca, trzymając kiepski, trzeba to powiedzieć, poziom. Jednak znowu się przytrafiła podobna sytuacja w Lake Placid, gdzie też w pierwszej serii dał przypadkowy dobry skok i w finale spadł na 30. miejsce. A Noriaki go przegonił, to Noriaki jest numerem 4 w japońskiej kadrze co do składu na zimowe konkursy.
Tak, Noriaki czy Naoki Nakamura, bo właśnie... Nie, Naoki jest czwarty, Noriaki jest piąty i... Jeśli będą stosować się kryteriów, to najprawdopodobniej Noriaki Kasai przeskacze pół zimy minimum, nawet jakby był bez formy. Ale jednak Japończycy są coraz bardziej tak rozciągliwi i może Sakutaro Kobayashi dostanie szansę. Czy też może Kasai nie będą mieli nawet 5 limitu, bo nie prezentują najwyższej pozycji. Chociaż Sakutaro w treningu skoczył pięknie. A teraz zobaczmy, jak się potoczy dalej. Gregor Deschwanden liderem. Drugi był dzisiaj w kwalifikacjach. On tą skocznię lubi, a wręcz uwielbia. Powiedział w wywiadzie. Simon Ammann skacze. Każdy już się o tym wie, co się interesuje skokami. W FIS Cupie pierwszy start nie wyszedł mu. Zadebiutował w końcu. Został aktualnie tylko dwóch skoczków, którzy nigdy mieli okazji tam startować. Jeden to raczej wiadomo, Noriaki Kasai, weteran. Nie, za jego czasów tego nie było, ale jednak drugim jest Kamil Stoch. Kamil Stoch to jest młodszy między innymi od Piotra Żyły, Manuela Fettnera i każdy z nich musiał jakoś tam rywalizować w tym FIS Cupie, ale Kamil od razu wyszedł z buta, to pokazuje, jaką ikoną tej dyscypliny jest. I teraz pierwszy z naszych w serii finałowej, Dawid Kubacki, 124,5, 125 metrów, potrzebuje by objąć prowadzenie. Trzymajmy kciuki za Dawida, niech skoczy lepiej niż w pierwszej serii. Niestety dość mocno spóźnił skok na progu, ale to jest solidny występ. Trochę pociągnął w końcu, przez to odbije się na notach, 122 metry, niskie noty i dopiero szósty Dawid. Skoro w lato jest w kiepskiej formie, to można się bać o zimę. Jednak oby Piotrek po kontuzji, bo też jak ktoś nie wie, to operację kolana musi przejść. Ze względu na jakieś tam niegroźną 6 tygodni przerwy i wróci do rywalizacji. Też prawdopodobnie na finały w Klingenthal, może w Island, albo odpuści cały letni Grand Prix, przygotowując się do zimy, co też by było mądrą decyzją. Nie zawalczył na Cloud MMA niestety. Albo niestety, bo to może powiedzieć na pozytywny wynik w sezonie. I teraz prowadzi Karol Geiger, zwycięzca kwalifikacji, jak skoczy Kuba Wolny, 12 po pierwszej serii. Bardzo dobry skok naszego reprezentanta. Pokazał, że jeszcze ma jakiś potencjał. Może się przebije do naszej kadry z powrotem. Trzymajmy kciuki za Kubę. Bo to jest jej wielki potencjał. Mistrz świata juniorów z 2014 roku skacze pięknie i w jakim stylu on to ląduje. 129,5 metra, 18,5 od każdego z sędziów. Punkt odjęty, jest liderem Kuba. Będzie top 10. Będzie to jakże wyczekiwane top 10. Właśnie na to czekaliśmy dzisiaj. A przed skokiem Aleksandra Zniszczoła sytuacja jest taka, Ari Repelin skoczył tylko 112,5. Nie korzystał szansy, jak będzie ten z Milesim. Tego nie ma. Drugi w kwalifikacjach, drugi po pierwszej serii. Może coś mu wyjdzie. I teraz Aleksander Zniszczoł na prowadzeniu jako wolny, więc mamy Polaka w top 9. Ale najlepiej byłoby dwóch, niech Olek obejmie prowadzenie, powtórzy skok z pierwszej serii, tylko z lepszymi notami. Trzymajmy kciuki za Olka.
Dobre wyjście z progu, chociaż trochę zbyt postawił narty do góry, ale skok genialny. Co, że niższe noty, ale 134 metry i 16-punktowe oceny daje to prowadzenie i atak na podium. Moim zdaniem to miejsce w top 5 jest gwarantowane, ale jakie? Czwarte, trzecie, czy może drugie, albo i piąte. Też będziemy zadowoleni. Jak skoczy Alex Insam, wyprzedza Kubę. Kolejny zawodnik w stawce, Jan Hörl, obejmuje prowadzenie, potwierdzając swój dobry skok w kwalifikacjach również teraz. I teraz została czwórka, piątka. Rewelacyjny w pierwszej serii Kevin Bichter, ósme miejsce. Dobry wynik Amerykanina. Mimo że drugi skok już słabszy, to daje radę, wytrzymuje w presji, będzie w czołowej 15. Start, na który czekał od 2019 roku, on podczas pandemii zniknął. Ostatni sezon dobry był przed pandemią, gdzie punktach Pucharze Świata. Potem wyszło jak wyszło, rok przerwy, później tragiczna zima. Tylko dwa awanse do konkursu Pucharu Świata w końcówce, wycofał się z lotów. Później znowu za swojej kariery zrezygnował. W zeszłym sezonie już coś ruszyło, widać było w pojedynczych próbach na top 30. A jak będzie teraz? Michael Hayböck wskakuje na drugie miejsce, na Olka zniszczyła, więc jednak podium Olka raczej nie będzie, bo jeszcze jest Kraft, Eisenbichler, Milesi. Lecz jak skoczy Markus Eisenbichler, obejmuje prowadzenie, wraca na podium po rocznej i ponad przerwie. Po 2 latach chyba, bo nie stał na podium w tamtym wtedy. Nie, albo konkurs Sapporo, trzecie miejsce? Nie wiem, czy on, czy Domen, bo coś było takiego. 2 lata, półtora roku temu. W nocnym konkursie zagrałem bardzo dobry konkurs, miał pojedyncze starty, a potem w lato jeden start, 31 miejsce, tragiczne mistrzostwa Niemiec i wycofanie do Pucharu Kontynentalnego. Ale została dwójka, pierwszy Francuz Enzo Milesi jest trzeci. Dobry wynik, będzie czwarty jak w Pucharze Kontynentalnym, ale może się uda podium, wszystko zależy od niego. Stefan Kraft, zwycięzca kryształowej kuli, jeden z najwybitniejszych skoczków w historii. Trzykrotny zwycięzca, mistrz, trzykrotny mistrz świata również, Stefan Kraft, mistrz świata w lotach, on to wygrywa, w jakim stylu? Jaki piękny lot, 138,5 metra, 19,5, 20. 5,9 punktu odjęte i to jest dominacja, 27,3 punktu nad Markusem Eisenbichlerem. Trzeci Jan Hörl. Czwarta sensacja Enzo Milesi, bardzo dobry wynik Francuza. Najlepszy chyba od Vincenta de Savoie i jego czasu, chociaż nawet chyba wtedy, bo piąty maksymalnie z tego co pamiętam. A tak to zazwyczaj pierwsza, druga dziesiątka. Cedalto podium w 2009 w Lillehammer.
Więc nie jak było letnim Grand Prix, bo tego nie pamiętam. Dobry wynik, Olka zniszczyła szóste miejsce, niewiele brakło do podium po swoim drugim skoku. Gdyby były ciut lepsze noty w pierwszym, kto wie. W drugim. O, Jakub Wolny, wspaniała druga próba, daje mu nadzieję na dobry przyszły sezon. Dawid trochę gorzej, lecz trzyma solidny poziom. Paweł Wąsek również w kwalifikacjach nie najgorzej, jednak Kasper Rosik było dosyć słabo. Wygrywa Kraft, potwierdza, że jest cały czas w mistrzowskiej formie. Teraz Mistrzostwa Świata w Trondheim. Może chce się pokusić o czwarty złoty medal. Do walki z Adamem Małyszem, kto jest wybitniejszy, piąty jakby zdobył to już raczej na pewno. Ale my będziemy liczyć, że Kamil Stoch to będzie 40 zwycięstwo i raczej każdy, więc przypominam sobie subskrypcję, łapki do góry i do zobaczenia już jutro w kolejnych zawodach, bo zaczynamy lato i zaczynamy na poważnie zabawę.